Witam serdecznie w moim salonie piękności. Zapraszam gości.
Jest tu ktoś? Halo?
Nie, nie ma.
A to ja przyjdę innym razem.
Proszę tu przyjść. Tak, dla pana. No.
To ja bym chciał być taki bardziej srakowaty.
Mhm. Ciekawe.
No może karmelowy taki. Bardziej. <laughs> No śmieszne, nie?
<laughs>
Takie białe gówno mieć tutaj.
O matko.
Uszy mieć takie jak ciało. Mieć taki biały brzuszek. Takie łapki. Ała. <laughs> Przepraszam.
Pan cały gówniany chce być.
Takie kolorowe łapki. Biały, czerwony, <laughs> biały brązowy, biały brązowy, coś w tym stylu, prawda?
Biało, czerwony.
I kwiatki, i soczewki pomarańczowe. Jest soczewki, tak? No, pomarańczowe.
Co pana tak śmieszy?
I kwiatki w oczach.
Proszę powtórzyć?
Sranie w banie pani czyni, co pani ma czynić.
Dobrze, już idę. Oj. Pomalować pani paznokcie?
Jestem panem.
Panu, no panu powiedziałam.
Po co mi pomalowane paznokcie? Weź pani. Weź się pani, wal się pani się.
Uczeszę panu pańskie fałdy. Tak.
Mam tam powkładane dużo chrupków, także pani.
Może pan... Chodzi mi o futro. A.
No taki podjechała! <laughs> Podjarany.
Podjechała. Drzewo na bibera panu uczeszę.
Biberaśnie. No pani mi tą farbę daje!
Dobrze. Biorę farbę. Ała. Szczotka. To tak, panu oczy zmienię. Proszę je otworzyć. Będę tam panu psikał farbą. Już. Teraz
O, moje oczy!
wstawaj pan.
O.
Nie będę oglądać pańskiego dupska. Dobrze. Troszeczkę poprofilujemy.
Moje kręgłości.
Ps, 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 ps. Ps, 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 ps.
Co wszystkie tak kaszlecie? Ale że pani.
Grypa żołądkowa. Co ja gadam? Dobrze. Ps, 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 ps.
Au!
Gotowe.
Ale jestem piękny, macho. Ja bym chciał jakiś dodatek.
Oj. Jak coś z obróżek.
Nie, ja bym chciał tą czapkę. Ona tak fajnie dynda.
Super.
No.
Cicho, zaciągło się.
No ła.
Ty pan czapki nie umie założyć.
Nie. A pani to niby umie. Ała, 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 moje ucho, ała, moje ucho, ała, moje ucho, ała!
To niech mi pan da. <laughs> Ja sobie zaraz ucho urwie tą czapką. O matko.
No kurna chata. Dobrze. Wygląda jak ten... Ała. <laughs> To ja może pójdę do przymierzalni.
<laughs> Oczywiście. No to tak, chwilę nie musimy czekać na tego idiota. Dzień dobry. Proszę się tu... Płaci pan 28.
Chwila, ja wyglądam jak Turek. Serek, nie?
Tak, bardzo jest dobry. Kurde. 37 zł. Czemu to jakaś kurde kasa jest? Następny!
Guten Tag, Fräulein.
Dzień dobry panu.
Pani!
O matko!
Pani ślepa jest.
Nie. No, co pani chce? Ten pan i pani są sobie zakochani.
Ja bym chciała być taka very pink. Pani zamknie ryja.
Cicho.
Ja bym chciała być taka very pink. A nos to już very, very, very bardzo pink.
Where? To jest z Anglii?
Nie, zamknij się. Mieć takie wszędzie...
Chyba z Niemiec.
Ała. <laughs> Żółte kwiatki.
<laughs> Wszędzie?
I większe rzęsy.
Dosłownie.
I w tym uszku chciałabym mieć gwiazdkę. Kolczyka w kształcie gwiazdki różowego.
Tak, super.
Takiego jak mój nos. No to by było na to.
Już się ruszam po te jakieś tam. Paznokcie pomalować?
Nie. Jak już to kopyta.
A to kopytka?
Nie. Ała.
Kopytka dzisiaj mam na obiad. Więc... Poczesać panią!
Nie!
Dobrze.
Albo jak pani chce.
A ja nie chcę.
Au!
No co? Chcesz być piękna, musisz cierpieć.
Au. Moje oko.
Jeszcze cierpisz długo. Proszę się nie ruszać!
Gdzie pan mają tu toaletę?
Mogła pani wcześniej iść, teraz pani musi siedzieć.
A już nie muszę. Ała.
Ps, ps.
A, i jeszcze panią poczeszę jednak.
O, przepraszam.
Coś pani... Kaszelek? Tak. Oj.
Au! Moje oko! Pani mi chce poczesać oko.
Tak, super. Po ryju.
Ach. A mi glut leci z nosa.
O, tak. O!
A.
Co smak?
A, a, no. A,
Co to jest?
o! Gluty! Pani widzi, patrz. A.
Fu. Pani chce dodatki?
Tak, ja biorę kokardę, do widzenia!
Nie! A kasa kuźwa noga?
Dzień dobry.
Jakaś ma... Dobra, oszczędzę sobie komentarzy. Co pani chce?
Ja bym chciała mieć różowe włosy i obciąć je. To pani do gardla.
No i ja!
No, i po perfumu. Jakiś duch.
To proszę się tam położyć do tego. Proszę nie tańczyć. Tutaj to proszę przynieść. Niech pani, ja tu pani nie będę wszystko robić. Się pani udusi. Kładź się tu łebą! <laughs> Pijana wyleciała. Wie pani, też mi się za troszeczkę śmieje.
Aha.
Ale to mniejsze. Dobrze. Chwilę wrócą po farbę. Farbunię. Farbunię, farbunię. Farbuś. Dobrze, za chwilę. O, jeszcze spłuczę. Za chwilę farba zacznie działać, a ja odłożę te narzędzia. Chwila. Dobrze. Wkładam jeszcze. Dobra, a to zostawiam. Dobrze. Co pani zrobiła? Nie, ma pani ten... Dobra, idę po suszarkę. Masakrycznie pani wygląda.
No co pani?
Zawiało. Kurde.
Chodź tu! <laughs> Odwróciłam mu na drugie ucho. Kabel nie dosięga! O, o. Już styknie chyba, nie?
Jeszcze nie pani poczesać.
Czy jeszcze troszeczkę wytram? Powycieram.
Co to takie?
A to fabrycznie takie. I <clears throat> chwilę jeszcze tylko panią przeczeszę grzywem, grzyweczką, znaczy włoskim. Stój. Au.
No.
Przepraszam.
No proszę, jeszcze drugi kucyk.
Ale to był ten pierwszy, nie?
No to nie. No pani teraz mi da jakiś dodatek.
Jakie chce pani dodatki?
Spódniczkę jakąś bym preferowała w spódniczce.
Spódniczkę jest taka.
Pójdę do przymierzalni. Dobrze, pani to posprząta.
Do widzenia. O matko.
Ile płacę? Ała.
37, 20.
Proszę. Do widzenia. A, jeszcze perfumy.
A, no tak. Już pyta ile.
A to sobie wezmę do domu.
Ej! Muszę dopłacić 10 złotych.
<laughs>
Dobrze, to chyba wszyscy klienci, no to narka.